Ała, ale mam zakwasy.
Jeszcze mi powiedz, że byłeś na siłowni może.
Ale no bez przesady. Wczoraj po prostu nosiłem te wszystkie paczki głupie, które przyszły. W górę, w dół, w górę, w dół po tych schodach. Daj spokój.
No kurde, to ci się narobiło tego kwasu mlekowego, musisz to rozchodzić.
<laughs> Ale weź przestań gadać głupoty.
Głupoty?
No tak, zakwasy to potoczna nazwa zespołu opóźnionego bólu mięśniowego po intensywnym wysiłku.
Ale skąd się to bierze?
Mikrourazy włókien mięśniowych. Mięsień rozciąga się ponad swoje siły, ulega uszkodzeniu, w to miejsce napływają komórki, żeby go odbudować na nowo, żeby stworzyć silniejszy mięsień.
Ej, to fajnie, a czemu to boli?
Tam pojawia się stan zapalny, uwrażliwiają się receptory bólu, co stymuluje procesy naprawcze uszkodzeń.
No to git, czyli im bardziej boli, tym lepszy trening.
No nie, nie, nasilenie bólu nie musi odzwierciedlać wielkości uszkodzeń, bo to zależy od receptorów bólu, od wielu różnych czynników indywidualnych.
A nazwa zakwasy?
A bo kiedyś kojarzono ten ból z powstawaniem kwasu mlekowego i rzeczywiście takie coś powstaje w mięśniach, ale jest wypłukiwane przez krew już godzinę, dwie po wysiłku i potem jest utylizowany w wątrobie.
Wow, ciekawe.
No ciekawe, ciekawe.
To ja idę na siłownię.
<laughs> Ty na siłownię, to prędzej już ja pójdę na siłownię. Dobra, skończ już gadać głupoty, chodź nosić te paczki.